Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszamy na recenzję gry od wydawnictwa Egmont Łap za słówka. Pomysłowa gra językowa przeznaczona jest dla trzech do ośmiu graczy w wieku od dziesięciu lat. Jest to już nasza trzecia gra z serii Łap za słówka. Na blogu była już recenzja gry Łap za słówka, imprezowa gra słowna oraz w wersji gry do plecaka. Ta jest dla dzieci od ósmego roku życia, ta jest również od dziesiątego, ta jest dla dwóch do sześciu graczy, a tutaj mamy również trzech do ośmiu graczy. Także jest to już trzecia gra z serii Łap za słówka, a recenzję tych dwóch gier oczywiście również na naszym kanale znajdziecie. Zajrzyjcie w opis do filmu na blog, bo tam we wpisie o tej grze będą również linki do recenzji dwóch poprzednich wersji. Gra, jak już mówiłam, przeznaczona dla trzech do ośmiu graczy w wieku od dziesięciu lat. Jest to gra, w której będziemy wymyślać skojarzenia związane z zadaniem. W opakowaniu znajdziemy karty zadań. Łącznie na tych czterdziestu ośmiu kartach jest czterysta osiemdziesiąt zadań. One się charakteryzują pustym polem, bo są jeszcze karty z wykrzyknikiem, to są karty utrudnień. Mamy dwustronne karty start oraz meta, klepsydrę, karty punktacji od jeden do sześciu w kolorach pionków. Mamy osiem drewnianych kolorowych pionków i pusty notesik na zapisywane słówka. Tak wygląda przygotowany obszar do gry. Rozkładamy osiem kart zadań oraz cztery karty utrudnień. No i tak jak widzicie, przy karcie zadań start, a za kartą utrudnień meta. Resztę potasowanych kart układamy w dwa stosy na środku. Jest też pomiędzy nimi klepsydra. Każdy z graczy bierze karty punktacji, trzyma je zakryte gdzieś w pobliżu, bierze również długopis, kartkę z notesiku, no i oczywiście pionek w wybranym kolorze. Na starcie stanęły pionki graczy. Wybieramy również osobę, która będzie prowadziła rozgrywkę. Wybieramy również na całą rundę liczbę z przedziału jeden do dziesięciu. Załóżmy, że wybierzemy pięć i przez całą rundę będziemy robić zadania z numerem piątym. Osoba prowadząca grę bierze ze zakrytego stosu kartę, odczytuje treść zadania piątego, rzeczy, które można nadmuchać, i odwraca klepsydrę.
Póki piasek się nie przesypie, mamy czas na napisanie słówek, rzeczy, które można nadmuchać. Wypisujemy ich ile tylko chcemy, a gdy już czas nam upłynie, przychodzi czas na proponowanie punktów. Załóżmy, że wypisaliśmy sobie dziesięć rzeczy. Osoby, które siedzą obok nas, one również mogą mieć takie same wypisane rzeczy, więc raczej starajmy się przewidzieć, jakie te rzeczy mamy unikalne, takie, których nikt inny nie przewidział. Proponujemy tutaj punkty, czyli ilość wyrazów, których jesteśmy w stanie odczytać.
Jeżeli
Stwierdzimy, że mamy sześć pewniaków, możemy albo wybrać kartę z cyfrą sześć, ale możemy również wziąć trzy karty, zostawić je zakryte oczywiście, tak żeby nikt nie widział, jakie my tam mamy na nich liczby. I gdy przyjdzie czas na odkrywanie, wtedy odkryjemy, no i będziemy musieli odczytać sześć wyrazów. Przy każdym odczytanym przez nas wyrazie stawiamy tak zwanego ptaszka, ale jeżeli ktoś inny odczytał wyraz, który mamy na naszej kartce, musimy go wykreślić. I tych wyrazów już więcej nie odczytujemy, więc jeżeli trafi nam się, że będziemy musieli na końcu odczytywać wyrazy, może się zdarzyć tak, że wcale nie pójdzie nam tak dobrze, jak zakładaliśmy. Jeżeli mamy zbyt wiele wykreślonych słówek i nie uda nam się odczytać zadeklarowanej liczby wyrazów, niestety nie ruszamy naszym pionkiem, on zostaje tam, gdzie stoi, ale jeżeli odczytamy wyrazy, to o taką właśnie liczbę pól przesuwamy nasz pionek. Na przykład jeśli uda nam się odczytać cztery wyrazy, pionek zatrzymujemy na polu z numerem cztery. Ale co jeżeli zaczniemy poruszać się po utrudnieniach? Jeżeli któryś z graczy lub więcej graczy stoi na utrudnieniu, musi odkryć kartę, która jest na wierzchu i sprawdzić więcej niż siedem liter. Możesz zapisywać tylko słowa, które mają więcej niż siedem liter. Utrudnienie to dotyczy tylko osoby, które stoją na wykrzyknikach i tylko w danej rundzie. Osoba, która jako pierwsza dotrze do mety, wygrywa grę, a w przypadku remisu, jeżeli w danej rundzie więcej graczy mogłoby dotrzeć do mety, to wygrywa osoba, której zostało jeszcze w zanadrzu więcej pól do przejścia. Załóżmy, ja mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery do mety. Jeżeli ja będę miała kartę z liczbą sześć, a jeden ze współgraczy, który też na przykład stałby na tym polu i miałby kartę z numerem cztery, równocześnie staniemy na metę, ale to ja wygram, bo ja mam wyższej wartości kartę zadeklarowanych punktów. Łap za słówka jest świetną grą na jakieś większe spotkania, czy to w gronie przyjaciół, czy rodziny.
Zdecydowanie dziesięć plus jest odpowiednim wiekiem, ponieważ niektóre z zadań wymagają takiej bardzo ogólnej wiedzy o świecie, więc z młodszymi dziećmi raczej bym tutaj do gry nie siadała, chyba że na jakichś swoich uproszczonych zasadach. Świetnie się można przy niej bawić, jest to logiczna gra, więc zmusza tutaj nasze szare komórki do wysiłku. A więcej o grze przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, koniecznie tam zajrzyjcie. W opisie do filmu jest też link do Ceneo, gdzie można sprawdzić i porównać ceny gry w różnych internetowych sklepach oraz link do mojego Instagrama, gdzie również Was bardzo gorąco zapraszam. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.